Witajcie moi drodzy, witam Was w dniu szczególnym. Dzisiaj bowiem jest Międzynarodowy Dzień Muzyki, a także obchodzony od kilku lat Dzień Muzyki Polskiej. I z tej okazji nie mogłem mieć chyba lepszego rozmówcy niż pan Krzysztof Cugowski, u którego w domu właśnie goszczę. Pan Krzysztof, o czym może jest mu mówić niezręcznie, ale mi wcale niezręcznie nie jest, jest moim skromnym zdaniem najlepszym wokalistą w historii polskiej muzyki rozrywkowej. I oczywiście nie wszyscy się muszą ze mną zgadzać i dość często jestem proszony o wskazanie utworów, które moim zdaniem najlepiej pokazują skalę możliwości wokalnych pana Krzysztofa. Oczywiście prezentuję wówczas różne utwory, ale chyba najczęściej na taką okazję prezentuję utwór Kolęda Rozterek z płyty Cisza. Ciekawy jestem, jakie pan utwory uważa za najlepiej pokazujące pana możliwości wokalne. Które pan by wybrał?
<clears throat> Kłaniam się, dzień dobry. Trudno mi powiedzieć. Jest kilka utworów, których rzeczywiście trzeba było się troszkę namęczyć, żeby je zaśpiewać. Kolęda Rozterek także do nich należy. Cisza jak ta, no jeszcze kilka rzeczy. Wie pan, to jest tak, że myśmy te wszystkie piosenki przez te wiele lat ewoluowały i one w tej chwili są zupełnie inaczej podawane niż było to w momencie ich nagrania. Ja tak samo zupełnie inaczej je śpiewam i z rzeczy, których na przykład piosenka, no właśnie, Pamięć.
To może pan zacytuje fragment, to przypomnimy sobie wspólnie. <laughs> Na pewno nie takie tango. <laughs>
Nie. W każdym razie z piosenki, która nie była wokalnie bardzo, bardzo mocno rozbudowana, zrodziło się teraz zupełnie inna sytuacja i to po prostu czas robi swoje. W czasie zmienia się wszystko i sposób interpretacji piosenek także. Także tutaj co innego jest nagranie i tutaj rzeczywiście Kolęda Rozterek jest w nagraniu, była rzeczywiście tam mocno, mocno zaawansowana, ale jest kilka rzeczy, które też lubię śpiewać, pomimo tego, że to niby jest wysiłek. A Noc nad Norwidem jest jedną z takich rzeczy, która kiedyś była nagrana trochę inaczej, teraz ją śpiewam zupełnie inaczej i też jest wokalnie dosyć skomplikowana do wykonania. Także jest tego, ale najciekawsze jest to, że nie są to piosenki najbardziej popularne. Także.
To <laughs> skoro mówiliśmy o utworach bliskich Panu pod kątem wokalnym, to proszę mi powiedzieć jeszcze, proszę nam powiedzieć tutaj oglądającym naszą rozmowę, jakie utwory, może zawęźmy tylko do repertuaru Budki Suflera to pytanie, jakie utwory dla Pana były najważniejsze pod kątem tekstowym i kompozytorskim, po prostu muzycznym?
<coughs> No, jeżeli chodzi o zawsze wszystko, co pierwsze, to jest najbardziej się pamięta i jest najważniejsze. Sen o Dolinie jest piosenką, od której wszystko się zaczęło. I tak, jeżeli chodzi o tekst, bez tej piosenki nie byłoby Budki Suflera, nie byłoby nas dzisiaj tutaj rozmawiających prawdopodobnie, bo pewnie losy nasze by się zupełnie inaczej potoczyły. Także Sen o Dolinie absolutnie to jest rzecz, do której mam ogromny sentyment i niezależnie od tego, że nie jest to utwór, powiedzmy, wokalnie zbyt skomplikowany, ale on ma inne walory, które są nie do przeoczenia i tekst wspaniały. Zresztą <laughs> w tamtych czasach, kiedy była premiera tej piosenki, był rok 74, to było apogeum szaleństwa komunistycznego, jeżeli chodzi o, Gierek mówił, że jesteśmy 10. potęgą ekonomiczną świata i takie różne bajabongo opowiadali nas i nagle wychodzą ludzie i gość śpiewa znowu w życiu mi nie wyszło. No przecież to było po prostu, w związku z tym jak Jurek tą piosenkę zawiózł do Warszawy, to go ze wszystkich radiofonii wypogonili. Rozgłośnia harcerska zaczęła to grać, która była taką niszową rozgłośnią, zresztą grającą na falach krótkich, że to też miała dodatkowy taki smaczek. Także Sen o Dolinie jest dla mnie absolutnie poza dyskusją, bo to spowodowało dalszy ciąg. Jakby tego nie było, to nie byłoby dalszego ciągu.
Pan Krzysztof Cugowski miał oczywiście na myśli pana Jerzego Janiszewskiego świętej pamięci, mówiąc o Jurku, który bez dwóch zdań się bardzo przyczynił do sukcesu nie tylko tego utworu, ale generalnie do sukcesu Budki Suflera.
Tak. Absolutnie. To jest tak samo jak bez Snu o Dolinie nie byłoby Budki Suflera, tak samo bez Jurka Janiszewskiego także.
Piękne słowa. Proszę powiedzieć teraz, odchodząc trochę od Budki Suflera, jakich wokalistów i polskich, i zagranicznych, i tych żyjących, i tych, którzy odeszli, ceni Pan najbardziej?
No właśnie niestety tych nieżyjących jest znacznie więcej.
Ej, no tak jest, no takie, tak biologia jest bezwzględna i no, nie ukrywam, że moje zapatrywania muzyczne, one troszeczkę się zmieniały w zależności od wieku, ale podstawą tego mojej fascynacji muzyką jest generalnie muzyka bluesowa, rhythm and bluesowa, soulowa, ale to oczywiście w takim znaczeniu, jak zawsze pytają mnie, co lubi pan R&B?
Domyślałem się odpowiedzi.
Ja mówię, nie, nie, R&B nie, ja mówię rhythm and bluesa, tak, to są dwie różne rzeczy, to wszystko kwestia dziwnej nomenklatury. No,
Właśnie mało kto wie, że R&B współczesne, sama terminologia jest pochodną rytm bluesa.
tak, tak, zgadza się, zgadza się. <laughs> Ale to tak dla mnie, no nie, no dobrze, ale nie idźmy w tą stronę, sprawy ideologiczne zostawiamy, także przepraszam.
Telefon potwierdzający tylko, że to, co się teraz dzieje, ma miejsce naprawdę.
Przepraszam. No cześć, synku.
Do pana Krzysztofa teraz zadzwonił jego syn Piotr.
No nie, no dobrze, a ty co ja?
Zaraz do nas prawdopodobnie pan Krzysztof wróci,
Dobrze?
jak tylko skończy rozmowę z Piotrkiem.
No to no i jak? No to dobrze, oczywiście, że tak. Wpadaj, wpadaj. No dobra, dobra. No dobra, no nie, no to przecież umawialiśmy się, że przyjedziesz. Przyjeżdżaj, przyjeżdżaj. Dobra, no siemaneczko, trzymaj się na razie, cześć.
Tym sposobem w naszej rozmowie wziął jeszcze udział inny świetny wokalista, Piotr Cugowski, którego wprawdzie słychać dobrze nie było, ale można powiedzieć, że był trzecim rozmówcą.
Tak, tak, to prawda. No był absolutnie, <laughs> przepraszam bardzo.
Tak, tak.
<clears throat> Aha, o czym to? Więc tak.
Ulubieni wokaliści.
Ulubieni wokaliści. Generalnie wokalistą numer jeden, jaki zawsze, zawsze, niezależnie od dekad mi się podobał, to był Ray Charles, to jest zupełnie poza jakąś tam klasyfikacją. On nawet, jak nie wiem, czy Państwo wiecie, że na początku lat 70. nagrał płytę countryową, która do dziś jest uważana za najlepszą płytę country and western w Ameryce. Także to był absolutny geniusz, który śpiewał wszystko, co mu dali, to śpiewał.
No to jest ciekawostka powszechnie nieznana generalnie, bo jest kojarzony z innym gatunkiem.
Tak, tak, tak. To jest uważana do dzisiaj za najlepszą płytę countryową w Stanach, a wiemy, co to znaczy muzyka country w Ameryce. To jest muzyka numer jeden. No w każdym razie <clears throat> Ray Charles absolutnie tak. <laughs> Potem w zależności od tego, kogo widziałem, potem w 70 roku byłem na koncercie Blood, Sweat and Tears w Warszawie, w Kongresowej i tam śpiewał David Clayton Thomas, obok Erika Burdona chyba najlepiej śpiewający biały muzykę taką czarną, jak to się kiedyś mówiłem. Nie wiem, jak się teraz mówi, czy muzykę afroamerykańską.
Afroamerykańską.
Trzeba być poprawnym politycznie.
Nie, ja nie jestem, także mówię, że <laughs> śpiewający czarną muzykę.
Ja <laughs> też chyba nie.
No w każdym razie i takich wokalistów było kilku. Teraz jeszcze z takiego młodszego pokolenia jest Warren Haynes z Government Mule, no, co on gra we wszystkim, on też śpiewa fantastycznie, to jeden z moich takich białych, ulubionych wokalistów. No ale niestety no, w większości lubiałem z wokalistów murzyńskich, James Brown, Otis Redding, to jest w ogóle coś takiego, co jak teraz się słucha, bo to jest absolutnie poza standardem, jak to się mówi. To był człowiek, który śpiewał muzykę soulową w sposób taki tak oryginalny, że nikt nigdy przedtem, a nigdy potem, bo James Brown to był dynamit, to był głos potworny i gość, który był jeszcze w tamtych czasach, na przełomie lat 60., 70. duet Sam and Dave, zresztą doskonały.
Mhm.
Oni zresztą wypuścili kilka evergreenów, nawet używanych przez zespoły rockowe lat 80. i 90. Także to byli ludzie tacy, którzy ukształtowali moje zainteresowania muzyką rockową, czy jakbyśmy ją nie nazwali. No, myślę, że wymieniałem już taką ilość ludzi, że wystarczy.
Tylko żadnego Polaka pan nie wymieni.
No więc
Nawet Piotra, który właśnie dzwonił. <laughs>
nie, <laughs> to jest jasne. Nie, to bez żartów. Piotr jest absolutnie utalentowanym i świetnie śpiewającym facetem. To
Po kimś to chyba odziedziczył.
no, miejmy nadzieję. Tak na oko patrząc, nie patrzę, patrzę na niego, to myślę, że jednak tak.
I nie mam Marcin na myśli. <laughs>
<laughs> Ale tu trzeba...
Zresztą Wojtek też sobie całkiem dobrze radzi.
Tak, ja wiem. W trochę innym repertuarze, ale tak. Jedno jest pewne, u nas w Polsce jest taki brak męskich głosów, że to aż przykro. Nawet jeżeli się mówi, że ktoś jest no tam no, w czołówce tych głosów męskich w Polsce, to nie jest żadna rewelacja, bo tych głosów jest kilka. Także być dobrym wśród kilku to nie jest specjalne <laughs> wielkie osiągnięcie.
Mhm.
Z kobietami jest znacznie lepiej, choć też niekoniecznie, ale lepiej. Jest więcej fajnie śpiewających pań niż fajnie śpiewających panów. No tak się układa.
Panie Krzysztofie, to dziękuję za rozmowę. Na koniec jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję bardzo. Tak.
Dzisiaj poznaliśmy laureatów Fryderyków. Tak się złożyło.
O, to jest jeszcze taka impreza?
Tak. Jest. Była gala z powodu pandemii przełożona i dzisiaj jedynie było ogłoszenie na konferencji prasowej, kto zwyciężył za rok ubiegły, bo zawsze Fryderyki dotyczą roku poprzedniego.
Tak, tak.
I moje pytanie jest takie, czy jest szansa, żeby do kolejnych Fryderyków była nominowana być może płyta studyjna, którą Pan nagra z zespołem Mistrzów? Czy w ogóle takie plany są?
Wie pan, wszystko tak, no jesteśmy przygotowani do płyty, tyle tylko, że no, prawda, rzeczywistość nam trochę komplikuje to wszystko.
Pojawił się taki pomysł?
Nagramy chyba w listopadzie jedną piosenkę, zobaczymy, puścimy ją tak sondażowo, co publiczność na to. Jeżeli będą nagranie płyty, to nie nastręcza wielkich, wielkich problemów, tylko co później z nią zrobić. No podobnie jak z płytą 50 na 70, 70 na 50. Były przygotowane dosyć poważna kampania reklamowa, no i co? I nic. Po prostu płyta wyszła w maju.
Ja kupiłem. <laughs>
No ja też. <laughs>
Czyli dwie osoby już ją mają. <laughs>
Także tylko ja mówię, że to wszystko niestety no troszkę jest skomplikowane. Także nagramy z kolegami z zespołu Mistrzów, nagramy w listopadzie jedną piosenkę. Mogę zdradzić, że tekst Andrzej Mogielnicki, także tradycyjnie no, będzie trochę zaskoczenia, jeżeli chodzi o stylistykę, no ale to tak musiało być.
Super.
Ja gram teraz z takimi zawodnikami, że nie można było tego zrobić inaczej. Także będzie niespodzianka, ale najwyżej się nie będzie podobało.
Uspokajam Was jednak, że to na pewno nie będzie stylistyka disco polo.
<laughs> O, jakby to miało być disco polo, to byłbym pewny sukcesu. <laughs> A tak to gdzie?
No to jeszcze <laughs> tym optymistycznym akcentem jeszcze poproszę pana Krzysztofa, żeby pozdrowił Was.
No niestety, niestety. Oczywiście pozdrawiam Państwa. No i oczywiście zachęcam do oglądania, słuchania profilu dziennikarskiego pana Michała. Polecam Państwu. To nie jest żadne, prawda, lizusostwo, naprawdę to jest młody człowiek, który zna się na muzyce rockowej i wie, o czym mówi. Także polecam serdecznie.
Dziękuję bardzo, dziękuję za miłe słowa, dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.